W tym odcinku postaram Wam się pokazać także bardzo fajny przysiad, także bardzo fajne ćwiczenie zwane przysiadami. W tym przypadku akurat będzie to ćwiczenie przysiady za pomocą gum oporowych. Najpierw pokażę, jak to ćwiczenie, według przynajmniej mojej opinii, z mojego doświadczenia, jak nie należy tego wykonywać, a później opiszę po kolei, jak to ćwiczenie powinniśmy wykonywać. Ok. Gumy oporowe, podczepione do drążka, drążek w pozycji dolnej. Aby było mi prościej, ja bym nie ustawiał sobie odpowiedniej długości gum oporowych, gdzie je chwycić, po prostu oplatam je sobie wokół dłoni. Właśnie w ten sposób. Czuję, że są odpowiednio naprężone i teraz wykonuję ćwiczenie tak, jak według mojej opinii nie powinniśmy go wykonywać, tak? Czyli coś takiego. O co się tutaj rozchodzi i jakie są popełniane błędy? Błędy są takie, że ano, schodzę za nisko tyłkiem do ziemi, to i nie pracuję mięśniami łydek. To znaczy, pokażę teraz prawidłowo wykonane ćwiczenie. Powinienem robić to w ten sposób. Gumy. Czuję, że stawiają mi opór, to dobrze i zaczynam wykonywać to ćwiczenie. Ciało jest, powiedzmy, lekko pochylone do przodu. Coś takiego, kąt do 90 stopni schodzę. Coś takiego, nie niżej tutaj, nie wyżej tutaj, tylko powiedzmy do 90 stopni. I teraz coś takiego, proszę zwrócić uwagę. I wybicie na łydkach. I coś takiego. W ten sposób, jak teraz właśnie to robię, i wybicie. I wybicie. W ten sposób pracują nie tylko mięśnie czterogłowe, dwugłowe uda, ale także w końcowej fazie, jeżeli się wybijam, pracują także mięśnie łydek. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, gdzie postaram się pokazać pozostałe ćwiczenia, na co należy w tych ćwiczeniach zwracać uwagę, tak aby Wasz trening był jak najbardziej efektywny.